Moim zdaniem osoba, która ma największy interes w tym, żeby zbudować tego rodzaju większość, to jest pan prezydent. On myśli o reelekcji, myśli o drugiej kadencji i ma bardzo duży autorytet, bardzo w porządku traktuje Konfederację, polityków Konfederacji.
Może uporządkować tę prawą stronę?
Jest człowiekiem, który na prawicy łączy, a nie dzieli.
I to może być długofalowa strategia?
Moim zdaniem jest taka nadzieja, jest taka możliwość i dotychczasowe działania pana prezydenta dają szansę, że tak się wydarzy, ponieważ kluczową kwestią jest nie, żeby wygrać wybory, mieć możliwość matematyczną sformułowania rządu, ale przy szykującej się możliwej katastrofie partii obecnie tworzących rząd, bo w chwili obecnej już można powiedzieć Lewicy prawie nie ma, PSL-u nie ma, partii Hołowni nie ma na poziomie sondażowym i wyborczym, jest Platforma Obywatelska. I może być taki Sejm, w którym obie lewice nie wejdą, i ta Zandberga, i ta Czarzastego, PSL nie wejdzie, nic nie zostanie z partii Hołowni. Jeżeli odpowiednio spadnie Koalicja Obywatelska, to naprawdę jest możliwa większość i to większość konstytucyjna i może uda nam się zbudować nową konstytucję, która bardziej będzie chroniła naszą suwerenność niż obecna bardzo dziurawa konstytucja, która wprowadzi realny podział władz, która sprawi, że sędziowie, jeżeli będą niezależni, to będą niezależni od polityków, ale będą zależni od rozumu, prawa i zdrowego rozsądku, a w chwili obecnej niektórzy czują się od tego niezależni.
Państwo polskie, tak.